Ta.
Czekaj, sobie przebiorę gacie.
No, oni to... O.
Nie, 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 bo ty klapiesz, kurwa. Czekaj, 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 to musi być precyzyjne, kurwa.
Ej, dobra, ty jesteś game changerem.
Ja się pocę wyciskając.
Uh-huh.
Dawaj, pa, dawaj się.
Proszę, macie panowie.
Dawaj te gacie, kurwa.
Tak?
Jak to jest trenować reprezentantów?
O kurwa mać.
<laughs> Jak to jest trenować reprezentantów Polski w poceniu?
No.
Ej, petarda.
Ja pierdolę.
Dosłownie petarda.
O, esencja k***a z Ulfika, proszę patrz.
Dobra, gdzie strzykała?
Esencja z... O, kurwa, wygląda.
Oj, dobra, jak ujrzę to spod, to mi się chce żygać. A Gini walczy! Gini McLaren! Ej, dobra, to jest instant win. Nie pobiją nas, nie? Będziemy trochę się bawić wstrzyka strzykawką.
Rozbiera się. Weźcie jeszcze strzykawkę. Nie? Mamy, możemy jeszcze jedną strzykawkę?
Bo teraz była przerwa, serio, ja się czuję świeżynki. Jak mówiłem, nieraz wagę robiłem. Phil De Fries teraz miał się bić ze mną, podwójnego mistrza kategorii ciężkiej, półciężkiej w K S W. No jednakże ja powiedziałem...
To jest gorsze niż... Robimy następny challenge, że konia. Ej, oni na to nie wpadli i nawet jak wypocą więcej, to chuj zmarnują. My nie marnujemy teraz nic.
Druga tura, zamykaj kur... drzwi.
Patryk, chyba mi się na laksę zbiera.
Serio?